No a jeśli słyszycie jakieś chlupanie w tle, to dlatego, że zmywarka chodzi. Dzisiaj zaczynamy trochę wcześniej, bo w piątek. W piątek akurat byłam koło Lidla i byłam samochodem, więc stwierdziłam, że muszę skorzystać z okazji i pójść po przecenione pieczywo. Oczywiście, jak to zawsze u mnie i dlatego Wam zawsze mówię, że staram się robić zakupy raz w tygodniu. Jak już poszłam po to pieczywo, to wydałam 152 zł i już Wam pokazuję, co tutaj mamy. Z owoców arbuz dzisiaj w dobrej cenie w Lidlu i to mango takie, wiecie, dojrzałe już, także na przyszły tydzień będzie sushi, bo dzisiaj też było na promce. Brzoskwinie, śliwki, kiwi takie w pudełku, wydaje mi się, że jest trochę bardziej miękkie niż to takie na wagę, a cenowo wychodziło dokładnie tak samo. Bazylia, bo młoda wczoraj robiła obiad, ona ma taki swój standardowy obiad, który robi no w dużej mierze sama, oczywiście z małą pomocą, czyli makaron z pesto. No i bardzo była zła, że nie mogła sobie tego makaronu udekorować. Aha, jeszcze mamy tutaj banany, bo banany u nas wiadomo zawsze się przydadzą. No i co tu mamy z tego pieczywa? Dzisiaj oczywiście zgodnie z przewidywaniami było bardzo dużo. Wiecie, normalnie jak ja robię zakupy w poniedziałek, no to tego przecenionego pieczywa nie ma. Ale jak w środku tygodnia jestem w okolicy Lidla, a szczególnie rano, bo wtedy tego jest najwięcej, no to muszę zawsze skorzystać. Więc tutaj mamy jakieś, wiecie, ja nawet nie wiem za bardzo, co to są za chleby, po prostu biorę co jest, sprawdzam tylko, czy są w miarę miękkie, nie są za bardzo wysuszone. To jest jakiś chleb górski, to jest, pamiętam, słonecznikowy. Tu są takie bułki z ziarnami, były jeszcze takie bardziej kajzerkowe, jakieś poznańskie, czy jak to się nazywa, ale trochę jednak wysuszone. Te preclowe bułki bardzo dobre. Tutaj mamy chleb jakiś, co to jest? Drwalski. To jest z tego, co pamiętam, na maślance. I z przecenionych rzeczy mam jeszcze te bułki do hot dogów. One teoretycznie mają termin chyba do dzisiaj, ale my sobie właśnie albo je spokojnie po prostu zostawimy do poniedziałku, albo po prostu zamrożę. Młoda lubi akurat te takie żabkowe hot dogi, więc będzie zadowolona. No nie mogłam się też powstrzymać, jak były te muminkowe herbatniki, tylko tym razem w tej wersji z czekoladą, bo już te niebieskie bez czekolady ostatnio kupiłam i nawet ich jeszcze nie zjedliśmy, bo nam żal. <laughs> Więc myślę, że jak te mamy w zapasie, to już tamte możemy spokojnie zjeść. Mamy też mąkę. Akurat idealnie się właśnie dzisiaj trafiło, że byłam i było tej mąki bardzo dużo i jeszcze, słuchajcie, była na promce. Dlatego wzięłam, ile my tu tego mamy, 9 kilo łącznie, z czego 3 kilo pełnoziarnistej, bo ta pełnoziarnista to już chyba nic nam nie zostało, z tej jasnej też już chyba tylko 2 kg, więc mamy na jakiś czas spokój. Wzięłam jeszcze te takie podrabiane Oreo płatki, bo jakiś czas temu byłyśmy z młodą w Dealzie, no i mnie naciągnęła na płatki właśnie Oreo, te takie oryginalne, bo koleżanki przynoszą do szkoły w śniadaniówkach. Zgodziłam się, zanim się dowiedziałam, ile kosztują.
Jak zobaczyłam, że jedno opakowanie kosztuje 20 kilka złotych, to słabo mi się zrobiło. No ale już było obiecane, nie chciałam się wycofywać, ale przynajmniej dzięki temu jesteśmy dogadane, że faktycznie ona sobie pakuje taką malusieńką porcyjkę do lunchboxa, do takiej najmniejszej przegródeczki, więc na trochę jej te płatki starczą, ale dzisiaj zobaczyłam, że jest taka podróbka i może jej też będzie to smakowało, jako taki, wiecie, słodki, powiedzmy, dodatek do śniadaniówki, coś takiego może niezbyt zdrowego, ale w małej ilości, tak żeby mieć po prostu frajdę. No i młoda sobie ostatnio kupiła te wafle ryżowe, zrobiła nam z tego faktycznie jakiś przepis z bananem i z masłem orzechowym, który zobaczyła w bajce. Było to bardzo smaczne, na kształt chyba jakiejś kotosyrenki, czegoś takiego. No i stwierdziłam, że skoro jej te wafle smakowały, to może jej kupię. Dzisiaj nie było akurat tych zwykłych, było tylko pełnoziarniste i jakieś tam smakowe. No ale w sumie stwierdziłam, że takie jakieś z ziarnami to by było nawet lepiej. Zobaczymy, czy zje, czy nie. Aha, tutaj mam jeszcze z tej promki. Dla młodej wzięłam tego różowego donata, dla siebie jakiegoś pączka z nadzieniem kokosowym, a tutaj akurat nie z promki dwie pizze i jeszcze wzięłam dwa precle, ale to już zjedliśmy. No dobra, i to już jest wszystko, także przechodzimy teraz gładko do zakupów z kolejnego tygodnia. No i mamy już zakupy z tego tygodnia. Tutaj są zakupy za 359 zł, czyli jak doliczymy tam te 152, no to wychodzi 511 łącznie za ten tydzień. I tutaj mamy tylko zakupy z Biedronki. No i teraz szybko tutaj pochowam te mrożonki, czyli mamy pierogi. Młoda będzie w tym tygodniu uczyć się gotować gotowe pierogi. Wybrała sobie, że chce jakieś z owocami, więc ja kupiłam je takie z jagodami. Ale muszę <laughs> powiedzieć, to zdjęcie to ho, ho, tutaj po prostu tego nadzienia jest tyle, jest po prostu piękne, idealne boróweczki. No muszę powiedzieć, nieźle. A dla nas wzięłam ruskie, bo już dawno takich nie mieliśmy. Z owoców i warzyw mamy winogrona. Jak widać, znowu po prostu coś mi się nie udało wyprać tych moich woreczków na warzywa i owoce. Mamy winogrona różowe, śliwki, dwa rodzaje. Tutaj są węgierki, które były tańsze, ale ja akurat wolę te takie większe śliwki, więc wzięłam trochę tego, trochę tego. Brzoskwinie nie, nektarynki. Co tu jeszcze mamy? Wielka siata pomidorków, bo dzisiaj po 9,99 za kilo. Takie kilka takich tanich pomidorków do jednego przepisu. Pomidorów do przepisu potrzebuję cukinia. Tu mamy akurat bataty, no i papryka w trzech różnych kolorach. A tu jest Franek. Dzień dobry, Franek. On się myje akurat, niestety zajęty jest. Z innych rzeczy mamy te takie jakby mini, no jak to nazwać, ravioli, coś takiego, to ma jakąś w ogóle jeszcze inną nazwę. I to jest to, którego nie trzeba trzymać w lodówce, dlatego stwierdziłam, że niech sobie leży na jakiś taki szybki posiłek, na przykład z pieczonymi warzywami, z mozzarellą, z pesto, to można też do lunchboxa zapakować, więc tak dobra opcja właśnie na szybką taką, szybki posiłek do śniadaniówki.
Mamy mini pizze, które były dzisiaj w promocji, gorgonzolę, królewski ser oczywiście, znowu wielki stos salami, strasznie dużo u nas tego salami idzie. Mamy cheddar, który był mi potrzebny w zeszłym tygodniu do jednego przepisu, ale został zjedzony przez kogoś, nie powiem przez kogo. Jest feta, ten jogurt Jogobella, my z młodą bardzo go lubimy, więc od czasu do czasu kupię. I dzisiaj akurat takie jedno większe opakowanie, którym się podzielimy. Serki waniliowe, szynka, łosoś wędzony, mozzarella, tu mamy ciasto francuskie, grani, 6 kostek masła, bo akurat też dzisiaj była promka, jogurty te dwa zwykłe, jeden Fruvita Pure, młodej chcę dać do śniadaniówki, no z tymi jogurtami to tak różnie, czasem lubi, czasem nie lubi, więc zobaczymy, czy będzie chciała, jak nie, to ja zjem. Mamy rybę na jeden obiad, mleko mamy to świeże i UHT na zapas, wciąż jeszcze nie trafiła mi się żadna promocja na to UHT bez laktozy, więc tak wzięłam 3 kartony na razie. I jajka. I to już jest wszystko. Jeśli chodzi o plan, to już wiem, że w tym tygodniu będą różne zmiany, więc to sobie wszystko poprzestawiamy. Ale tak, na pewno dzisiaj na śniadanie mamy kanapki z pastą z tuńczyka. Zrobiłam wczoraj całą michę tej pasty. Młoda też wzięła sobie do szkoły kanapkę z tą pastą. Na obiad dzisiaj akurat nie będzie tych pierogów, tylko będzie obiad od mojej mamy, który dostaliśmy, kiedy byliśmy wczoraj u niej na obiedzie. Ale te pierogi mrożone to też na pewno młoda w tym tygodniu zrobi. Na śniadanie jutro hot dogi, choć właśnie sobie zdałam sprawę, że okej, bułki mam, ale parówek nie kupiłam. Ale będę dzisiaj koło sklepu, to zajdę. Mam nadzieję, że kupię tylko hot dogi, znaczy tylko parówki. Tu mam jakiś przepis na marynowaną rybę słodko-kwaśną. Zobaczymy, co to będzie warte. Na środę chcę zrobić zawijasy pizzowe, tak żeby młodej też zapakować jeszcze do śniadaniówki. Tego rosołu nie robimy, bo właśnie zjedliśmy u babci i dostaliśmy jeszcze na dzisiaj od babci, więc <laughs> już starczy tego rosołu. Na czwartek chcę zrobić bataty z serkiem grani. Ta kaczka nie została w końcu zrobiona w zeszłym tygodniu, może będzie zrobiona w tym tygodniu. No tak czy siak jest zamrożona, więc pośpiechu nie ma. Na śniadanie w piątek omlet bananowy. Potem chcę zrobić taką zapiekankę pizzową z ryżem, z fasolą. Mam nadzieję, że dzięki temu uda mi się młodej troszkę fasoli wcisnąć. Zobaczymy. Na śniadanie w sobotę pieczone jajka z fetą. Potem napisałam, że obiad na mieście, bo liczę na to, że jeszcze nasza taka lokalna, sezonowa smażalnia będzie otwarta i moglibyśmy sobie ostatnią rybkę w tym sezonie zjeść. Na śniadanie w niedzielę ciasto francuskie z soczewicą taką gotowaną, wymieszaną z jogurtem. Jakiś taki bardziej wymyślny przepis, zobaczymy, czy to będzie komuś smakowało. No, córka na pewno nie zje, ale to już trudno. No i coś z zamrażalnika. Także, aha, i tutaj gdzieś na pewno jeszcze wcisnę to sushi, bo właśnie kupiłam przecież w piątek to mango, specjalnie z myślą o sushi, a potem zapomniałam o tym, nie wpisałam sushi do planu, ale na pewno je zrobimy. Także to już jest wszystko. Dziękuję bardzo i do zobaczenia następnym razem.